Życie skarpetek jest bardzo trudne.
Życie skarpetek jest bardzo trudne.
Albo dziurawe są, albo brudne.
Życie skarpetek jest bardzo trudne.
Śpiące w nas stopy nie pachną pięknie.
Życie skarpetek jest bardzo trudne.
Życie skarpetek jest bardzo trudne.
Albo dziurawe są, albo brudne.
Życie skarpetek,
Życie skarpetek,
życie skarpetek,
życie skarpetek
życie skarpetek
jest bardzo trudne.
Albo dziurawe są, albo brudne.